Staram się na kanale pokazywać ujęcia, których nikt nie widział. I właśnie takie ujęcie Państwo zobaczyliście. To jest tylko kawałek, na końcu puszczę w całości, ale to są dziki, cała rodzina, które tak spokojnie odpoczywają w ciągu dnia. Ponieważ to jest teraz niezwykłe, bo dzików jest bardzo mało i proszę zobaczyć, jakie to są spolegliwe, spokojne zwierzęta, rodzinne przede wszystkim. I aż się we mnie krew burzy, że według cały czas obowiązujących reguł, które napisał minister, nie wiadomo skąd je wziął, te 5 dzików powinno być na 50 kilometrach kwadratowych lasu. To jest absurd, to jest niemożliwe. I dlatego w najbliższy wtorek, w przyszłym tygodniu, będę w Warszawie i nie tylko ja. Na szczęście będzie tam bardzo silna grupa przyjaciół dzików i przyjaciół polskiej przyrody. Będziemy składać petycję do całego pana prezydenta. Przed Pałacem Prezydenckim w Warszawie się spotykamy i później przekażemy petycję do Kancelarii Prezydenta, by to zmienić. Ja wiem, że może małe są na to szanse, ale jeżeli jakiekolwiek szanse są, by to absurdalne prawo ograniczyć, to trzeba wykorzystywać takie szanse. I nie zapomnieliśmy o dzikach. I dziki nie mogą się same bronić, będziemy bronić je my wszyscy. Także trzymajcie Państwo kciuki, może z tej petycji i z tych Waszych podpisów wreszcie coś wyniknie, a trzeba się wycofać z tego absurdalnego pomysłu normy jednego dzika na 10 kilometrów kwadratowych, ponieważ jest to stanowczo za mało. To w ogóle jest brak słów. To jest tak oczywista bzdura, że niezwykle łatwo było tą bzdurę wcielić w życie, ale teraz okazuje się, że bardzo trudno jest to cofnąć. Ale może przed wyborami, może będzie chwila refleksji, także mam nadzieję. Całe to ujęcie pokażę Państwu na koniec, bo warto obejrzeć, jak te dziki Ze sobą normalnie funkcjonują. Zresztą to jest barłóg, ona taki porodowy. Ona urodziła tam prosięta raptem kilka dni po tych zdjęciach. Ja widziałem ją u mnie na podwórku, no bo to jest ta jedna z dzików, czy z loch, które są ze mną zaprzyjaźnione. Ona przyszła na podwórko, było prawie ciemno, ale możecie Państwo zobaczyć, że są małe dziki, jest nowa rodzinka. I dla mnie się nie mieści w głowie, że można w tej chwili według prawa polować na taką matkę, która ma małe prosięta i jeszcze za to z naszych podatków dostać 600 czy 500 zł. Nie myślałem, że dożyję czasów tak skrajnej głupoty, ignorancji i braku empatii. Ale no, miejmy nadzieję, że dziki uda się obronić. Zresztą niedługo wybory, które wiele rzeczy mam nadzieję, że rozstrzygną. Trzymam kciuki za Polskę, jak zawsze. Co jeszcze? W lesie niebiesko, od przylaszczek. Jest bardzo ciepło, chociaż nocą temperatura spada poniżej zera, ale te kwiaty są do tego przystosowane. Jest sporo przylaszczek, ale bardzo mało zapylaczy. Jak byłem dzieckiem, to kwitły przylaszczki tak samo, ale tam było mnóstwo owadów, teraz tych owadów praktycznie nie ma. Jedyne owady, które znalazłem, to na wawrzynku wilczełyko. To jest krzewinka pod ochroną. Taki mały krzew, który na wiosnę bardzo wcześnie kwitnie, nawet jak jeszcze leży śnieg. I to jest taka pierwsza i ostatnia deska ratunku dla trzmieli, które się budzą i które muszą szybko coś zjeść, żeby przetrwać. I może dlatego wawrzynek ma taki niezwykle intensywny zapach. Nawet ja z moim upośledzonym węchem jestem w stanie wyczuć wawrzynek z dużej odległości, a taki trzmiel to pewnie czuje go z odległości kilku kilometrów przy sprzyjającym wietrze. I jak doleci już na taki krzew, to siedzi kilka dni, aż nabierze sił, zregeneruje własne rezerwy i wawrzynek jest dla niego niezwykle istotny. Aha, ja dzisiaj w piątek nagrywam ten materiał, a jutro w sobotę o 8:30 jestem w Dzień Dobry TVN i cały tydzień nagrywałem, przygotowałem materiał o żabach. O żabach i ropuchach. Było trudno, ponieważ zimno, w nocy przymrozki, bardzo sucho, żaby nie lubią takich warunków, ale udało się trochę nagrać ciekawych materiałów, także zapraszam Państwa jutro o 8:30 do Dzień Dobry TVN, żaby i ropuchy. A co w przyszłości? W przyszłości będą jeże, mam nadzieję, że sóweczka, potem Biebrza i ptaki brodzące. Dzisiaj kolega mówił, że nad Biebrzą było tyle batalionów, że widział taką chmarę jak czasami szpaki, taką czarną chmurę, a to nie były szpaki, tylko bataliony. Także warto nad Biebrzę pojechać, chociaż nad Biebrzą jest bardzo mało wody. Byłem tydzień temu, więc mam świeże informacje.
Cały czas w lesie staram się tropić wilki, ale ponieważ zbliża się czas porodu i wyboru nory, staram się to robić bardzo dyskretnie, żeby nie zakłócać im spokoju. Niestety jest też smutna wiadomość, że wilczyca, i to właśnie jest potwierdzone, że matka Rado zginęła w wypadku samochodowym, była w ciąży, miała dużo zarodków, małych wilczków. No, niestety, no, takie wypadki się zdarzają. Uderzenie było silne, pomocy nie było i ona tego nie przeżyła niestety. Także czy żaby, czy wilki, bardzo proszę, jedźmy ostrożnie, bo nasze samochody zabijają stanowczo zbyt dużo życia, no, zbyt dużo istnień, a żaby to już w szczególności. Także Państwo bardzo proszę, byście uważali, jak jeździcie, by nie zrobić krzywdy innym zwierzętom. Bardzo dobrze idzie zbiórka na kamerę. Nie przypuszczałem, że uda się zebrać 17,5 tysiąca złotych. Także do ceny kamery takiej rynkowej już niewiele brakuje. Z tym, że napisałem zarówno do Canona, jak i do Sony z taką prośbą o jakieś specjalne warunki zakupu. Ja mogę tą kamerę postawić z tyłu, żeby była zawsze w kadrze widoczna, ale bardzo bym chciał, żeby sprzedano mi ją odrobinę taniej albo sporo taniej. Zobaczymy, kto się odezwie, czy Canon, czy Sony. Jeżeli się nikt nie odezwie, no to jeszcze będę powoli zbierał te pieniądze na kamerę. Teraz nagrywam na inny aparat fotograficzny niż nagrywałem do tej pory, ponieważ były duże problemy z dźwiękiem. Mam nadzieję, że ten dźwięk teraz będzie znacznie lepszy, bo tutaj są lepsze algorytmy i próbkowanie jest znacznie lepsze i wszystko jest lepsze. Także jeżeli teraz będą mnie Państwo lepiej słyszeć, to zasługa tego aparatu, który używam teraz jako mojej podstawowej kamery, ale nadal nie mam kamery i nadal na tą kamerę zbieram. Także jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy na tą kamerę wpłacili. A, jeszcze, ważne, ważne, ważne. Koło mnie na Brzezinach, prócz dzików, kotów i ptaków, do karmnika przychodzą żurawie, tak jak przychodziły rok i 2 lata temu. Ja specjalnie tam mieszam im trochę kukurydzy, bo one bardzo lubią kukurydzę, żeby miały taki bonus, jak przyjdą. Piękne ptaki, ogromne i fajne są relacje pomiędzy nimi a trznadlami. Zdarza się też, że on z tej radości zaczyna trochę tańczyć, ten żuraw. Przychodzą regularnie, ale jak już będą miały gniazdo, to będą przychodziły pojedynczo. A później będą przychodziły z małym pomarańczowym żurawikiem. Także zobaczymy, jak to będzie dalej funkcjonowało. Dziki są przestraszone, przychodzą bardzo późno w nocy, jelenie tak samo, ale to nie tylko ze względu na myśliwych, ale również dlatego, że obok mnie wycięto bardzo dużą połać lasu i teraz trwa intensywne sadzenie, także jest hałas, dużo samochodów, dużo się rzeczy dzieje, grodzą i nie ma w lesie nawet odrobiny spokoju. Jeżeli Państwo mają jakiś temat, to bardzo proszę o kontakt. Ja teraz jestem bardziej mobilny i mogę jeździć, także mam nadzieję, że teraz pojadę w Góry Stołowe już niedługo, później nad Biebrze i takie tematy o polskiej przyrodzie będę mógł realizować.